Hiszpańska telenowela Akacjowa trzydzieści osiem, nadawana na T V P jeden, zdobywa szerokie grono fanów. Serial ukazuje codzienność mieszkańców madryckiego pensjonatu przy ulicy Akacjowej, wypełnioną emocjami, tajemnicami i zaskakującymi wydarzeniami. Co przyniesie widzom siedemset dwudziesty szósty odcinek, planowany na środę, piętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset dwadzieścia sześć, streszczenie szczegółowe. Rosina prosi ducha Maksymiliana, bo poradził jej, czy ma urodzić dziecko. Maria Luisa pomaga Elwirze uciec od ojca. Fabiana postanawia zostać na Akacjowej i nie wyjeżdżać do Włoch. Samuel godzi się poślubić Blance, by Ursula nie mogła uniemożliwić operacji ratującej mu życie. Dziwne zachowanie zachowanie Rosiny zaczyna martwić Liberta. Akacjowa trzydzieści osiem. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocentia, by chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej trzydziestej ósmej. Akacjowa trzydzieści osiem obsada. W serialu Akacjowa trzydzieści osiem występują między innymi.